Komar to jest zwierzę, kurwa jego mać Jak cię nie ujebie, to nie może spać Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci? Przypierdol mu gazetę, to wyżej nie poleci! Mówi do mnie ojciec, synu nie masz racji! Komar szuka dupy do okopulacji Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci? Przypierdol mu gazetę, to wyżej Lata komar w nocy, lata komar w dzień Ciągle widzę jego pierdolony cienie Hej, czy widzisz komara? Jak mu dupa świeci Przypierdol mu gazetę Lata komar lata i szuka kobiety. Patrzy, czy jakaś dupa nie wystaje za tapety. Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci? Przypierdol mu gazetą, wyżej nie poleci. Przyleciała mucha, komara dziewucha, lata koło brzucha, a komar ją rucha. Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci? Przypierdol mu gazetą.